I'm sorry, I want to talk with you. So in this restaurant, we do not allow customer to wear skimpy clothes, tank top, or something like that. But don't worry, we will give you like a cover clothes like this. Is that okay for you?
Yeah, absolutely.
Okay. Please.
Chyba jestem nieodpowiednio ubrana do tej kawiarni.
Thank you. Oh.
Teraz już jesteśmy gotowe, żeby wypić kawę. Indonezyjska stacja benzynowa. A teraz prezentujemy, jak w Indonezji się przechodzi przez ulicę. I ruszamy do kolorowego miasteczka. Mieszkańcy tej dzielnicy sprzedają bilety wstępu dla turystów. Kosztują 10 tysięcy rupii indonezyjskich, czyli około 2,5 złotego, a zebrane pieniądze przekazane są na rozwój miasteczka. Jeszcze kilka lat temu Jodipan Village było najbrzydszą i najbiedniejszą częścią Malang, a jego mieszkańcy nie mieli realnej szansy na znaczną poprawę swojego losu. Hello! Hello! Hi! <laughs> Do kolejnego miasteczka bilet wstępu kosztuje 5000 rupii, czyli złoty 25 i jako dowód zakupu dostaje się bryloczki. A tutaj powstają bilety. So beautiful.
W 2016 roku studenci wpadli na pomysł, żeby z tej niechcianej części Malang zrobić najbardziej turystyczną. Postanowili przemalować tę dzielnicę na kolorowo. Nawiązali współpracę z producentem farb, który zaopatrzył ich w potrzebne materiały.
W przemalowanie miasteczka zaangażowani byli wszyscy: studenci, mieszkańcy i lokalni artyści. Obok kolorowej wioski znajduje się niebieskie miasteczko. Jego mieszkańcy przez 2 lata przyglądali się, jak prężnie rozwijają się ich sąsiedzi, dlatego też postanowili przemalować swoje domy. Są tak bardzo przywiązani do swojej regionalnej barwy, że wszystkie ozdoby na ulicach, a nawet ubrania wielu mieszkańców są niebieskie. Najbardziej zaskoczyły mnie szkolne mundurki, które też okazały się niebieskie.
Dimanapun berada, kami selalu ada. Karena kami Thank you.
Bye! Na środku ronda znajduje się akwarium.